Hej, hej, tu Wika, to znowu ja. Nie umarłam, żyję, mam się dobrze. Miałam trochę różnych perturbacji i w zasadzie chciałabym też pogadać o tym, że coś mnie powstrzymywało od tego, żeby nagrywać, bo chciałam znowu chyba robić wszystko perfekcyjnie. Chciałam znaleźć więcej wiedzy, żeby te odcinki były jeszcze bardziej interesujące, może bardziej napakowane taką wiedzą podręcznikową, a przecież nie takie było założenie tego podcastu od samego początku. Chciałam, żeby to była zwykła rozmowa. Chciałam, żeby właśnie, żebyście mogli poczuć się tak, jakbyście po prostu ze mną sobie rozmawiali, a w zasadzie trochę słuchali, ale żebym mogła tak zwyczajnie umilić Wam czas. Ostatnio zaczęłam oglądać vlogi na kanale Aga Sawa, Agaty Sawickiej, które mi się bardzo spodobały. Ona jest taka bardzo autentyczna, jest sobą, mówi swoje różne przemyślenia, przy okazji pokazuje swoje codzienne życie i broń Boże nie stawia się w jakiejś pozycji nie wiadomo jakiego eksperta, osoby, która w ogóle wie wszystko najlepiej, tylko pokazuje to ze swojej perspektywy i naprawdę, ale naprawdę uwielbiam ją oglądać i uwielbiam sobie na przykład jeść śniadanie, czy tam po prostu jakiś posiłek, oglądając ją, czy tam w jakiejś przerwie. No to jest po prostu boskie. I właśnie tak myślałam sobie, że przecież nie chodzi o to, żebym ja, nie wiem, nakręcała się na to, żeby było więcej rozmów z gośćmi na przykład yy, i przez to ograniczała siebie w tym, żebym mogła tutaj mówić, a przecież właśnie o to mi chodzi. Poza tym teraz wchodzimy w sezon bliźniąt, w sezon bliźniąt, czyli w mój sezon, bo ja niedługo mam urodziny, czwartego czerwca, także myślę, że to jest dobry moment, żeby jednak faktycznie robić to, na co mam ochotę i to, co lubię. I mam nadzieję, że to jest też sygnał dla Was, że Wy też możecie pozwolić sobie na to, żeby robić różne rzeczy i to nie perfekcyjnie, nawet daleko od perfekcyjności i pozwalać sobie robić te błędy. Ja marzyłam od dawna, żeby robić różne rzeczy z muszelek i ja mieszkam nad morzem, więc mam trochę tych muszelek już sobie nazbierałam, ale też lubię właśnie chodzić na spacer, szukać sobie muszelek. No i wczoraj wyciągnęłam rzeczy, pierwszy raz w życiu trzymałam wiertarkę, w sumie chyba wkrętarkę, nie no nie wiem. Wierciłam dziurę w muszelce i pierwszy raz właśnie trzymałam ją w ręku. Nawet nagrałam filmik, żeby to udokumentować, bo to po prostu było bardzo zabawne. E, tak jak myślałam, że to będzie. Może nie było aż tak bardzo zabawne, jak myślałam, że będzie, ale myślę, że osoby, które są profesjonalne, mogłyby się trochę uśmiać.
No, w każdym razie nawet nie wiedziałam, o czym do końca będę dzisiaj mówić, ale postanowiłam właśnie być sobą autentycznie i z takiego poziomu serca i właśnie, kurde, tym byciem sobą. Ja jestem cały czas na, w Szkole Kreacji Sercem u Magdaleny Palmowskiej i ona robi live'y za darmo na swoim Instagramie Coaching Serca co wtorek o jedenastej jedenaście i właśnie dzisiaj jak weszłam, ona mówiła o tym, żebyśmy działali w zgodzie ze sobą, że jeżeli mamy cokolwiek, jakąś firmę czy jakiś projekt i nie działamy w zgodzie ze sobą, to po prostu to przestanie płynąć. Jeżeli coś nas tam blokuje, coś nam się nie podoba, na przykład ona mówiła, że jeżeli mamy w swojej ofercie, na przykład jak robimy kolczyki, jakiś wzór, który najbardziej się sprzedaje, ale my już tego nie czujemy. Nie podoba nam się materiał, nie podoba nam się wzór, kolory, no nie wiem, cokolwiek, po prostu coś nam tu zgrzyta, to prędzej czy później to przestanie płynąć. I ja zauważyłam, że ja tak mam z fotografią. Teraz mi zaczęło coraz bardziej płynąć, ale prawda jest taka, że ja po pierwsze podwyższyłam ceny, zmniejszyłam ilość zdjęć, em, przedstawiam dwie oferty, w tym ofertę moją, taką idealną, gdzie ja uwielbiam takie zdjęcia malarskie. To tak w dużym uogólnieniu nazywa się styl fine art i powiedzmy, że to jest wzorowane na takich obrazach malarskich, ale tak naprawdę no, powiedziałabym, że to są takie zdjęcia bajkowe. I ja je bardzo czuję, naprawdę je lubię. Tutaj jest dużo malowania, ja w ogóle ostatnio zaczęłam sobie też na tablecie malować. Myślę, że też takie odblokowanie swoiste nastąpiło, że zaczynam próbować różnych rzeczy i bardzo się z tego cieszę. Może to jest też taka zabawa mojego wewnętrznego dziecka, no ale przecież to jest cudowne, jeżeli na przykład możemy robić coś jak ja zdjęcia i przy okazji na tym zarabiać i sprawiać ludziom ogromną przyjemność, to jest wspaniałe, naprawdę. I a propos tych właśnie kryzysów, o których mówiłam, tej perfekcyjności, tego, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, to miałam taką sytuację, że miałam tak kiepski humor, czułam się tak do niczego, już w ogóle myślałam, żeby rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady, jak to zwykle u mnie bywa co jakiś czas. Dobra, dość często, można by powiedzieć, szczególnie, że ja mam ten kanał trzydzieści pięć trzydzieści sześć z Human Design i ja po prostu mam taką potrzebę zmian czasami, nie tak mi się wydaje, że to od tego zależy. No i wiecie, następnego dnia miałam mieć sesję, następnego dnia kolejnego znowu sesję, no i sobie myślę, z czym ja do ludzi w ogóle, z czym ja wychodzę, no po prostu masakra, no wstyd, wstyd się pokazać. Czy ja w ogóle zasługuję na to, żeby w ogóle brać za to pieniądze, żeby w ogóle tych, tych ludziom czas marnować, żeby oni przychodzili do mnie na sesję. A wiecie, ja tak naprawdę ani razu nie usłyszałam jakiejś negatywnej opinii na temat moich zdjęć.
Słyszę tak dużo komplementów, ale nawet jeżeli byłyby jakieś negatywne opinie, to, to kurde, przecież nie o to chodzi, prawda? Chodzi o to, że, nie wiem, sprawia nam to przyjemność, co robimy, że możemy się realizować, możemy się spełniać. Nie wiem, dla mnie to jest też wspaniałe, jak ludzie przychodzą na sesję i ja też z nimi rozmawiam, próbuję sprawić, żeby oni się czuli komfortowo, żebyśmy milo, miło spędzili czas. I dla mnie to jest takie wspaniałe, jak oni po sesji na przykład tak mi dziękują, już się umawiają na następną sesję, a nawet jeszcze nie widzieli zdjęć. Czyli tutaj już mówi sama energia za siebie. A jak dostają zdjęcia, jeszcze dostaję taki feedback, że oni są zachwyceni, w ogóle, że cudownie, no to wiecie, aż chce się żyć. A mimo tego i tak mam te momenty cyklicznie. Naprawdę mam, że czuję, że po prostu to jest wszystko do niczego. I właśnie te kryzysy fotografii, bo ja na przykład y, wiem, jeśli chodzi o różnych fotografów, z tego względu, że słuchałam na przykład takiego fotograficznego podcastu. Y, on się nazywa Zawód Fotograf. Też możecie sobie zobaczyć, jeżeli Was interesuje fotografia. To tam właśnie różni fotografowie, w ogóle to są różne rodzaje fotografii. No oni mówią właśnie na takie tematy i często właśnie zadaje ten prowadzący pytanie, czy mają takie kryzysy w twórczości. I no każdy ma. <laughs> Każdy ma i fajnie się też obserwuje to, jak ludzie po prostu wchodzą nagle na przykład w jakieś inne dziedziny takie niszowe, albo na przykład robią tylko niekomercyjne projekty nagle, albo nie wiem, robią zupełnie coś innego i też tak właśnie bardziej dostosowują się do siebie. I mi się wydaje właśnie, że o to chodzi, tak jak mówiła i ta Magda, i jak tworzy ta Agata Sawicka, to jest takie inspirujące niesamowicie, bo to pokazuje nam, że my właśnie jak działamy w zgodzie ze sobą, z sercem, że my jesteśmy wystarczający i ta energia płynie i to wystarczy. To, to nie chodzi o to, jak dużo damy tak naprawdę. Nieważne, jak perfekcyjnie coś zrobimy, tylko chodzi o to, żeby była ta energia takiej twórczości z serca, z przepływem, takim flow, wiecie, żeby to było takie niewymuszone, żeby to było takie naturalne. No, żebyśmy po prostu byli sobą. I ci ludzie, którzy będą z nami rezonować, to będą z nami rezonować. I będą efekty. Będziemy przyciągać więcej ludzi podobnych do nas. Będziemy po prostu we właściwym czasie, we właściwym miejscu. Naprawdę. Ja wiem, że to może brzmi tak jakoś wzniośle w tym momencie, jak to mówię, ale naprawdę czuję się zainspirowana na maksa i czuję się odblokowana. Też od wczoraj, kiedy zaczęłam robić z tymi muszelkami. Ostatnio zrobiłam ten projekt, kiedy <laughs> tak po prostu nie miałam ochoty w ogóle iść na zdjęcia.
I okazało się, że zrobiłam takie zdjęcia, jakie chciałam. Miałam w głowie po prostu. Zrobiłam to, co miałam w głowie. Wiecie, ja miałam robić zdjęcia w rzepaku. To był projekt niekomercyjny, za darmo. Chciałam zrobić takie magiczne zdjęcia. I znalazłam sobie modelkę, umówiłam się z nią. No i bałam się, że ten rzepak już przekwitł. Wydzwaniam po moich znajomych, oni mówią, że już tego rzepaku nie ma, w sumie już prawie nie ma, bo tam były jakieś ulewy. Generalnie no mogę jechać, zobaczyć, ale raczej marne szanse. No i już sobie tam szukałam planu B, planu C, planu nawet tam D, oczywiście, jak to ja. No i słuchajcie, jedziemy na to pole rzepaku, a tam taki kawałeczek dosłownie tego rzepaku żółtego. Całe pole przekwitło, a tam kawałeczek po prostu dla mnie na zdjęcia, nie? I to wystarczyło, naprawdę. Jak chcecie zobaczyć sobie te zdjęcie, to możecie sobie wejść albo na Instagrama Wika P H, albo na Facebooka Wika Photography, możecie sobie zobaczyć to zdjęcie, albo u mnie na profilu. Także no, jestem w szoku, że to się udało. Modelka po prostu zadowolona na maksa. Dostałam tyle komplementów, ona była z koleżanką swoją, która też tak mnie skomplementowała po prostu na maksa. Pokazałam im zdjęcia na aparacie, mimo że w ogóle nie pokazuję, ale naprawdę te zdjęcia na aparacie już wyglądały dobrze. Kiedy no, mi jest na przykład ciężko stwierdzić, że coś wygląda dobrze, bo ja po prostu aż się boję często, jestem taka samokrytyczna, a ja tak naprawdę mam styczność z fotografią od siódmego roku życia. Jak rodzice otworzyli studia fotograficzne, no to ja albo w Photoshopie się bawiłam, albo właśnie robiłam jakieś fotki, więc no wiecie, wiadomo, że z czasem to było częściej i bardziej. W gimnazjum coś tam sobie robiłam, jakieś sesje z koleżankami. W liceum no to to już w ogóle o wiele więcej. Na studiach to już byłam na studiach fotograficznych, to już wiadomo. Robiłam tam jakieś eventy i inne rzeczy. Faktycznie w Danii się zaczęło tak z grubej rury, bo otworzyłam sobie firmę fotograficzną i zyskałam taką, powiedzmy, odwagę, ale to też było z czasem. Ja zawsze się czułam jak taki po prostu oszukaniec, zdrajca. Jak byłam w szkole fotograficznej na takim rozpoczęciu roku, wiecie, jak wszyscy siadają w kółku i mamy coś tam mówić o sobie, no i doszło do mnie. Ja po prostu jeszcze wtedy z nerwicą lękową na maksa, zestresowana i nauczyciel, mój wykładowca się zapytał, dlaczego my tutaj przyszliśmy do tej szkoły? No i wszyscy mówią, no tak, bo jestem zainteresowany fotografią, a tutaj lubię zdjęcia, a tu lubię sztukę, a tu bym chciał pracować jako fotograf taki i taki, ble, ble, ble. No i przyszła moja kolej. I taka zestresowana, ręce mi się trzęsły, prawie, po, prawie się popłakałam i powiedziałam przez zęby, bo chciałabym, chciałabym mieć odwagę, żeby w końcu zajmować się fotografią. Żeby w końcu mieć jakiś, jakąś podporę, jakiś papierek. A wiecie, ja tego nie potrzebowałam, żeby to robić. My nie potrzebujemy miliona kursów, studiów, szkół i tak dalej, żeby robić cokolwiek. Tak naprawdę. Ja nie potrzebuję mieć tutaj kursów spro- zrobienia podcastu, sprowadzenia Instagrama, zrobienia jakichś rzeczy z muszelek. Naprawdę nie potrzebuję tego.
Mogę po prostu to robić. Jeżeli mi się spodoba, będę miała ochotę kształcić się, poznawać ludzi, którzy też zajmują się tematem, no to pójdę sobie dalej do szkoły czy coś, ale nie muszę. Nie muszę. Zobaczcie, ile też różnych takich biznesów, czy jak to mówi właśnie Magda Palmowska, pasjo biznesów, stworzyło się tak naprawdę od ludzi, którzy nawet nie mają matury albo są tylko po maturze, nie mają żadnych studiów. To są ludzie sprytni, bystrzy, odważni, którzy idą po swoje. A często jest tak, że oni się bardzo boją, ale próbują. Tak jak ja, jak wspominam ten mój biznes i te początki tego wszystkiego, to przecież to było takie raczkowanie. Ja, ja pamiętam, jak ja w sezonie rzuciłam fotografię, nawet nie odpisywałam klientom na samym początku przez sezon letni, rozumiecie to? Bo czułam się po prostu do niczego. Jeśli chodzi o tę ranę, nie jestem wystarczająco dobra, nie zasługuję na różne rzeczy, nie zasługuję na miłość. Muszę być perfekcyjna, żeby być kochaną, tak? Muszę być um, lepsza, muszę się zmienić. To jest głęboka rana, która siedzi i dzięki też tak naprawdę jakimś dziwnym przypadkom, kiedy ja nie wierzę w przypadki, stało się tak, że trafiłam znowu, ponownie na opukiwanie, czyli metodę E F T. To jest metoda z psychoterapii, która ma dużo badań zrobionych, kochani, więc to nie jest jakieś tam, wiecie, fiu bździu, czy tam jakieś czary mary, tylko to jest naprawdę poparte dla tych różnych ludzi, którzy wierzą w naukę po prostu jak w Boga. <laughs> To możecie sobie sprawdzić, że to naprawdę daje ogromne efekty. Co to jest? Tak naprawdę to są takie różne teksty, zdania e, połączone z akupresurą, takim opukiwaniem różnych części swojego ciała. I chodzi o to, że mówiąc jakieś tam zdania, opukujemy się. I to często najpierw jest akceptacja stanu, jaki jest, czyli na przykład przekonanie, nie zasługuję na miłość i czuję się smutna, rozczarowana, zła i tak dalej, ale mimo to kocham siebie bezwarunkowo i akceptuję siebie mimo wszystko, na przykład, powiedzmy, że takie zdanie, no teraz wymyśliłam. Ale tak naprawdę możecie znaleźć opukiwanie na cokolwiek. Możecie znaleźć nawet na rozstanie. Jeżeli ktoś czuje ogromne emocje w związku z rozstaniem, może szybko sobie znaleźć na YouTubie, wpisze sobie, nie wiem, E F T for breakup, czyli metoda tego E F T opukiwania na rozstanie i naprawdę znajdziecie na YouTubie bardzo dużo. Ja w ogóle znalazłam takiego świetnego pana na YouTubie.